Echo Słowa. Rozważanie Andrzeja Szepe.
Psalm 22. Pan Jezus powiedział, że musi się wypełnić wszystko, co jest napisane o Nim w prawie, u proroków i w psalmach. Czytając Psalm 22, napisany przez Dawida 1000 lat przed Chrystusem, widać, jak dokładnie wypełnia się słowo. Jezus na krzyżu woła do Boga pierwszym wersetem psalmu: Boże mój, Boże mój, czemuś mnie opuścił? Jego oprawcy posługują się słowami pełnymi ironii, jakby wyjętymi wprost z tego psalmu. Zaufał Bogu, niech On go wybawi, niech go ocali, skoro go miłuje. I dalej czytamy, jak proroczy duch Jezusa, przenikając przez wieki, przekazuje w pierwszej osobie liczby pojedynczej doświadczenie Chrystusa na krzyżu. Przebodli mi ręce i nogi. Mogę policzyć wszystkie moje kości. Oni patrzą na mnie i napawają się moim widokiem. Dzielą między siebie szaty moje, a o suknię moją rzucają los. Dosłowne, precyzyjne, literalne wypełnienie proroctwa tego psalmu. Śmierć Jezusa przejmuje. Opuszczony został z powodu naszego grzechu. Rzeczywiście przebodli jego ręce i nogi. Naprawdę podzielili jego szaty między siebie, a suknia była zbyt cenna, by ją rozdzierać, rzucili o nią los. Dalej wizja tego psalmu się rozszerza. Tak jak po zmartwychwstaniu Ewangelia dociera wszędzie, tak ten psalm mówi o nawracaniu się ludzi aż po krańce ziemi ze wszystkich narodów. Padają przed obliczem Jahwe również ci, którzy pomarli. Psalmista napisał: przed nim korzą się wszyscy, którzy zstępują do prochu ziemskiego. To jest Jezus. Jezus jest tym, jak mówi list do Filipian, przed którym zegnie się wszelkie kolano istot niebieskich, ziemskich i podziemnych i każdy język wyzna, że On jest Panem ku chwale Boga Ojca. Tak jak precyzyjnie wypełniło się słowo tego psalmu w ukrzyżowanym, tak dokładnie wypełni się zapowiedź panowania Jezusa Chrystusa na ziemi.